Układ Sił przedstawia numer 42. Pytania o Polskę. Polska historia jest pełna wyzwań, niepewności, tragedii, ale również siły walki i nieustępliwości. Patriotyzm i wiara w odzyskanie niepodległości, a potem konsekwentne umacnianie państwowości doprowadziły Polskę do dnia dzisiejszego. W najnowszym numerze Układu Sił zadajemy szereg pytań właśnie o dzisiejszą Polskę. Czy Polacy myślą strategicznie? Czy jesteśmy gotowi na zmiany demograficzne? Jaki kształt Europy jest w polskim interesie? Na jakie regiony świata Polska powinna zwracać szczególną uwagę? Jak budować potencjał ekonomiczny i energetyczny Polski? Poszukaj z nami odpowiedzi na te pytania w najnowszym numerze Układu Sił.